Jakie witaminy i suplementy diety warto zażywać dla kobiety na wiosnę albo nawet przez cały rok? Ja otrzymałam przesyłkę od apteki i pokażę Wam swoje witaminy. Właśnie zamówiłam sobie coś nowego teraz na wiosnę, też na odnowienie organizmu, więc chcę się też z Wami podzielić i pokazać właśnie te witaminy, które już ja mam sprawdzone i te suplementy diety i które dla mnie działają bardzo dobrze. Ja nazywam się Violeta Tymul, na tym kanale mówię o tym, jak być kobiecą, jak być też szczęśliwą kobietą we współczesnym świecie. Dlatego przechodźmy teraz do dzisiejszego tematu, jak też być zdrową kobietą. Przede wszystkim podstawa, od której ja w ogóle zaczynam i te tabletki, no nie przyjmuję je codziennie, ale gdy czuję, że mam po prostu takie no, słabszy jakiś taki nastrój i jestem taka w ogóle osłabiona bardziej, to przyjmuję albo jedną, albo też je rozdzielam jeszcze na połówkę. To jest kompleks witamin dla kobiet. W ogóle ja wolę, jeśli jest możliwość, to po prostu no, kupić Solgar. To jest taka firma, tak, jest ona naprawdę bardzo dobra i rekomenduje ją moja lekarka medycyny chińskiej, ponieważ jest ona, oczywiście ona jest droższa, tak, z tej takiej droższej półki, ale ona jest naprawdę no, najmniej szkodząca, ponieważ gdy kupujemy jakieś tańsze witaminy, to nawet nie wiem, jak bardzo one mocno się wchłaniają w nasze ciało, tak, a jak bardzo też dużo szkody one przyczyniają dla naszej wątroby. Dlatego w ogóle witaminy, tak mi właśnie radziła, no według medycyny chińskiej, witaminy no nie trzeba przyjmować cały czas, jak teraz we współczesnej kulturze u nas się uważa, a witaminy trzeba przyjmować w te momenty, gdy mamy bardziej po prostu osłabiony ten organizm. Czyli teraz na wiosnę idealnie. Myślę, że zacznę teraz tak regularnie, ponieważ no mam takie bardzo przesuszone usta. Jeszcze Wam pokażę, co kupiłam na to. I to taki już troszkę jest znak, że no jakichś witaminów mi brakuje. Więc to jest baza i ją mam zawsze przez cały rok. I jak nawet latem czuję się, że jestem jakaś taka, no jakaś odporność może mi troszkę spadła, albo jakoś słabo się czuję, to wtedy biorę właśnie przez kilka dni, albo przynajmniej przez jeden dzień i od razu czuję też różnicę. Kolejna właśnie rzecz to właśnie ta, zobaczcie, to jest kompleks witamin A plus E, które naprawdę, no myślę, że pomogą mi tutaj z moimi problemami na ustach. Mam bardzo suche i po prostu aż mi, no, aż rany mam czasami na tych ustach. Po prostu znak tego, że takie potrzebuję troszkę odnowienia, myślę, że może czegoś brakuje. Oczywiście chciałam kupić też Solgaru, ale <clears throat> no niestety nie było w tej aptece, jak zamawiałam przez internet, więc kupiłam tutaj z Olimpu. Też ja kiedyś cały czas kupowałam z Olimpu i wszystkie różne witaminy i też one są bardzo dobre. Naprawdę jest fajne uczucie, więc jak no, nie stać Was na ten Solgar, to ten Olimp też jest dobry i jeszcze... I teraz zapomniałam sobie, jak to się nazywa. No nieważne, później może wrzucę to w opisie tego wideo, jaka jeszcze firma jest dobra, z której też można sobie przeglądać, która jest też bardziej budżetowa przy tym.
Czyli ten witamina A plus E na pewno na piękno, na piękną skórę dla kobiet na wiosnę. Naprawdę bardzo warto. Ja chyba całe te opakowania sobie będę brała, tak? W sensie, żeby tak odnowić się. No i na pewno na zdrowie kobiece to się przyda. Kolejna witamina, którą ja w ogóle zażywam no, na jesień, na zimę i teraz troszkę na wiosnę, jako że jeszcze nie ma tak dużo słońca, to jest witamina D3. Ja sobie kupiłam w kropelkach, mi się najbardziej podoba. Te kropelki mają też smak pomarańczowy, no więc to troszkę też, <laughs> no może mi to nie bardzo smakuje, ale może dla tych osób, co są bardziej no, wrażliwe i im potrzebny jest jakiś taki smak, nie mogą czuć tego smaku tłuszczu, to wtedy myślę, że jest dobrze, szczególnie dla dzieci. I powiem Wam, że mi się o wiele bardziej podobają te witaminy w kropelkach. I gdy ja mam możliwość, ja zawsze kupuję w kropelkach, ponieważ no, też czuję, że to jest taki bardziej naturalny sposób. Ja mam też dość wrażliwy żołądek, więc dla mnie no, czym mniej tych kapsułek, tych jakichś dodatkowych takich otoczek, tym jest lepiej. Dlatego właśnie dla mnie naprawdę bardzo dobrze się sprawdza ta witamina D. I powiem Wam, że no, musicie sprawdzić też poziom swojej witaminy D. Ja sprawdzałam chyba, to była końcówka lata i ja mam tylko no, ten minimum. Czyli też lekarz mi zalecił tak naprawdę, a to było po lecie, czyli to już tak byłam nasłoneczniona dobrze, tak? Więc na pewno dla każdej osoby, jeśli pracujemy szczególnie wewnątrz, no to brakuje tej witaminy D, dlatego kupujcie i też ja bym no, stawiła na tą taką lepszą witaminę D, tak? Powiem Wam też prawdę, że ja nie zażywam tej witaminy D codziennie, a też tylko tak robię albo przez 2 tygodnie, tak się staram, no każdego dnia, a nawet kilka razy, 2 razy w dzień ją po prostu zażyć, a później robię przerwy. U mnie to jest oczywiście spowodowane tym, że ja mam taki słabszy żołądek, więc nie chcę też nadwyrężać go i też z tego powodu, że no, nie zaleca się przez cały czas te witaminy brać i brać, a w te takie momenty, gdy właśnie, jak już wspominałam, są przejściowe. Z witaminą D to też ją bierzemy tak, wiecie, końcówka października, lipiec, grudzień, to taki, no grudzień już to bardziej się ustabilizuje ta temperatura, ale w te momenty, gdy ta temperatura skacze też, czyli właśnie gdy się robi chłodniej, czyli listopad to naprawdę jest dobry czas na witaminę D. No i teraz też jeszcze tego słońca jest bardzo mało i ono na nas mało wpływa, więc też witamina D to też dobry nastrój nasz. I teraz takie kombo, <laughs> sama taką po prostu mieszankę robię. To jest cynk w połączeniu z witaminą C. Zobaczcie, no i w tym wypadku ja też mam to od Solgar, tej firmy, nieważne, możecie kupić tańszy, ten cynk organiczny też jest bardzo dobry i jakąś witaminę C, naprawdę to nie będzie kosztowało drogo. I gdy czujemy się, że nie mamy energii, gdy też czujemy się, że nasza odporność no jakoś tak się zmniejsza i już może zaraz zachoruje, albo mamy jakieś lekkie przeziębienie, to po prostu biorę raz na dzień Cynk plus witamina C. Tutaj ja mam 500 mg tą witaminę C. Może być 500, a jeśli już czujemy się, że zaraz zachorujemy, no to bierzemy 1000, czyli cynk plus 1000 witaminy C razem spożywamy, tak? I naprawdę to daje taką energię. <laughs> Ja pamiętam, że tego nauczyła mnie jedna dziewczyna w pracy, że ja byłam po prostu taka wymęczona, no już tak mi się niczego nie chciało, no pewnie była wiosna, takie przesilenie też i ona mnie właśnie powiedziała o tym. I później, dopiero później, jak już się zaczął COVID, ja też słyszałam, że naukowcy też mówili, że jako zabezpieczenie siebie przed zachorowaniem też jest bardzo dobrze, żeby wziąć ten cynk z witaminą C i bardzo fajnie to zabezpiecza nas właśnie przed chorobą. Dobra, co ja tutaj jeszcze mam? Tak naprawdę, zobaczcie, kupiłam sobie czystek. Jest to naprawdę super herbata. Po tej herbacie mam taki efekt, jakby ktoś mi się gąbką po prostu przeszedł po moim układzie pokarmowym i wszystko tam wyczyścił od przełyku tutaj aż do mego żołądka. Naprawdę ma to taki efekt, też oczyszczająco działa na wątrobę. I teraz jak po prostu byliśmy chorzy i to chyba był COVID, to też według medycyny chińskiej właśnie ta nasza pani nam rekomendowała, żeby pić ten czystek w czasie choroby, czyli naprawdę to wspomagająco działa, więc naprawdę warto zawsze mieć jakieś takie jedno opakowanie przynajmniej tego czystku i pić jako herbatę, polubić go, bo no, troszkę ma specyficzny smak, trzeba się przyzwyczaić. Zobaczcie, zamówiłam także probiotyki. Zobaczcie, tutaj zamówiłam te właśnie, ponieważ moja siostra chorowała, brała antybiotyki i tak dla niej zamówiłam to, aby po prostu odnowić tą florę bakteryjną i też wzmocnić odporność. Właśnie ten Forenteric będzie na to działał. I tak, zobaczcie, że zobaczyłam, że jest taki właśnie Sport Active. Nie próbowałam tego nigdy wcześniej, więc to jest taka na próbę wzięłam, ale widziałam fajne komentarze, że też naprawdę nawet ta odporność podczas uprawiania sportu, szczególnie na zewnątrz, się polepszyła, a ja sama przyjmuję też taki sam probi stres. Po pracy, jak chodzę do pracy, do biura, <laughs> to wieczorem bardzo, bardzo nieźle wziąć i no nie powiem Wam, że działa to tak od razu jakoś uspokajająco, a jakoś coś, ale jakoś tak po prostu daje tej energii, daje takich sił po prostu no, to wytrzymać i jakoś dalej następnego dnia iść do pracy. I chyba ostatnia już rzecz to jest takie tabletki z glukozy. Zobaczcie, ich jest tutaj kilka, tak? I ona jest tutaj bezsmakowa, można różne jakieś smaki też sobie kupić. Chodzi o to, że po prostu jeśli macie takie uczucie, że czasami macie taką słabość, to bardzo nieźle mieć ze sobą glukozę. Szczególnie gdy jesteście na zewnątrz i no, nie możecie czy coś zjeść, czy czegoś się napić, bo bardzo często jest tak, że po prostu no, niektóre osoby są bardziej wrażliwe na to, że spada ten cukier. Ja też jestem troszkę na to wrażliwa z rana, tak mi się troszkę nawet w głowie kręci, albo jeśli na pusty żołądek po prostu uprawiamy sport.
Z rana, tak, z rana. To wtedy może być to takie osłabienie, więc bardzo fajnie, no albo przed, zobaczcie jak Wam to lepiej, albo od razu po, wziąć taką glukozę. Myślę, że przed też będzie dobrze, bo to bardzo lekkostrawne. To żołądek nawet nie poczuje, że musi jakoś tam, wiecie, energię jakieś dać na to, czyli możecie spokojnie uprawiać sport, a przy tym otrzymujecie tą taką energię, od razu czystą energię do krwi. Oczywiście, jeśli macie bardzo wysoki cukier, tak, już jest ponad norma, to wtedy to nie jest dla Was, tak? Więc musicie najpierw wiedzieć, jaki jest Wasz cukier. Jeśli on jest poniżej normy, to naprawdę można coś takiego mieć, po prostu jako nawet taką cukierkę. Ja pamiętam, my w dzieciństwie bardzo lubiliśmy takie cukierki. <laughs> U nas w aptece to się sprzedawało. No i dziewczyny, to jest tyle, co dotyczy tego zamówienia dzisiejszego witamin. Tak naprawdę ja mam jeszcze jakieś inne dodatkowe witaminy, na przykład omega, też bardzo lubię, my cały czas mamy. Tak naprawdę lubiłam, ale później zobaczyłam, że sprawia to taką nadwrażliwość dla mego żołądka, więc też ten omegę to tak zażywam tylko tak, jak jest listopad, nie? Czyli gdy po prostu jest taki szok dla naszego organizmu, gdy się robi naprawdę gwałtownie chłodniej. I tylko wtedy, a tak naprawdę, dlatego też Wam i tego nie pokazuję, ale też starajcie się taką omegę szczególnie kupować z lepszej firmy, ponieważ naprawdę jest naprawdę bardzo duża różnica. Tak my czasami nawet nie odczuwamy tego, no jak się już przyzwyczajasz do tego lepszego, to może później czujesz tą różnicę, ale nie odczuwamy tego, a też możemy po prostu zatruwać nasz organizm niepotrzebnie, tak? Dlatego też dbajmy o naszą wątrobę. Na pewno jeśli czujemy jakiś ból, tak, dyskomfort, jakieś takie herbatki ziołowe, naprawdę warto pić czasami, aby po prostu oczyścić wątrobę, ponieważ my zażywamy dużo tabletek. Ja też bardzo często, gdy zażywam bardzo dużo ibuprofenu, no teraz nie mam w tym zamówieniu ibuprofenu, ale ja po prostu prawie w każdym też zamawiam ibuprofen, bo coś mi często boli, to też później warto sam probi, też te czerwone, chyba nie te enteric, ale takie, bo to są takie bordowe, a takie czerwone, albo no już jakie tam macie, też brać, aby tak siebie odnowić, bo te wszystkie takie tabletki, one no dużo co też dobrego w naszym organizmie zabijają. Dobra dziewczyny, to było tyle. Zadawajcie mi proszę jakieś pytania, co Was interesuje. Mogę jeszcze pokazywać jakieś herbatki na przykład ziołowe. Ja się specjalizuję po prostu w ziołach. Bardzo, bardzo lubię herbatki ziołowe na różne niedomagania. Dziękuję Wam bardzo. Jeśli podobało się Wam to wideo, to stawiajcie obowiązkowo lajka. Będzie mi to bardzo miło, naprawdę bardzo przyda się mi to dla wzrostu, dla rozprzestrzeniania tych moich wideo dla innych kobiet. Więc mam nadzieję, że nie będzie to dla Was trudne i dacie mi łapkę w górę. Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia w kolejnych wideo. Pa, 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 pa.